Cześć! <laughs> Sama się przestraszyłam. <laughs> Cześć! Tu Ania i zapraszam na obejrzenie kolejnego odcinka. Kamera, akcja. W dzisiejszym odcinku chciałabym nawiązać do roślinnych hauli, haulu, holu, hauli, hauli, jakkolwiek zwał, tak zwał. Takich zakupowych wideo, gdzie wszyscy przedstawiają swoje rzeczy. I jak to się ma w moim przypadku. Zapraszam! Więc teraz mogę już porozmawiać sobie. Jak widzicie, jestem w tym samym ubraniu, w którym nagrywałam dla Was update roślinny o tym, jak moje roślinki mają już nowe liście i wciąż jestem mega podekscytowana. A przy okazji pomyślałam, że nagram Wam kolejny odcinek, w którym porozmawiam z Wami na temat zakupowych hauli, czyli właśnie tego, jak kupujemy rzeczy, zwłaszcza takich rzeczy jest dużo na internecie. Czy są to roślinne haule, czy jakieś tam kosmetyczne, czy jakieś ubraniowe, mnóstwo rzeczy zazwyczaj właśnie w tej takiej sferze blogów, vlogów i tym podobnych. No i chciałam poruszyć to ze względu na tutaj roślinki moje. Tak się stało, że dużo filmików na moim kanale jest w tematyce roślinnej. Jest to zupełny przypadek, jest to coś, co dla mnie jest naturalne, otaczanie się roślinami. Mam ich w miarę dużo, te, które przeżywają. I jakby naturalne było to, że kiedyś o tym wspomnę. A Wam się spodobało, co mnie cieszy ogromnie i myślę, że będzie ich tutaj w miarę sporo. Nie będzie to jedyny temat, ale myślę, że będzie się przewijał dość często, ponieważ za każdym nowym liściem będzie moja ekscytacja. Ale wracając do tematyki, to co chciałam poruszyć, to zauważyłam, że na większości takich kanałów roślinnych, gdzie właśnie są hodowcy, pasjonaci, miłośnicy roślin, ludzie, którzy tak jak ja tworzą właśnie taką swoją domową dżunglę z lepszym lub gorszym efektem, chociaż przyznam, gorszego od mojego to chyba ciężko znaleźć na YouTubie. Wszystkie moje umarlaki świętej pamięci mogą to poświadczyć, ale próbujemy, tak? Miejmy nadzieję, że za jakiś czas będzie lepiej, nie będzie tyle casualties i tyle rannych po drodze. Ale właśnie, do brzegu.
To, co mówiłam, to na czym chciałabym się dzisiaj skupić, to temat tych roślinnych hauli. Haul, tak jak pewnie wiecie, to jest taki rodzaj filmiku, gdzie ludzie pokazują to, co kupili, opowiadają o tym, gdzie to kupili, jak to kupili, jak to dotarło i wszystko z tym związane. Po prostu taka krótka historia nabycia nowej rzeczy, jakiegoś towaru, jakiegoś przedmiotu. I jak to się ma w moim przypadku? W moim przypadku ma się to tak, że u mnie hauli nie będzie. I tutaj zaznaczam, że to nie jest w żadnym wypadku żaden hejt, żaden diss do ludzi, którzy to robią, wręcz przeciwnie, ja po prostu nie mam jak robić hauli. Ja nie kupuję roślin hurtowo, ponieważ myślę, że Filip wyrzuciłby mnie z domu. U mnie już większość wolnego miejsca jest zajęta przez rośliny i dla dobra psychicznego Filipa, dla dobra psychicznego mojego oraz dla zdrowia tych roślin, które tutaj są, które również potrzebują przestrzeni, myślę, że nie ma sensu po prostu pchać ich więcej, tylko dlatego, że ja bym chciała mieć jakiś inny okaz. Rośliny, tak jak każde żywe organizmy, potrzebują pewnych warunków, żeby dobrze się rozwijać, potrzebują światła, potrzebują ciepła, potrzebują wody, ale tak samo w większości, chociaż nie wszystkie, potrzebują przestrzeni. Potrzebują tego, żeby o nie dobrze dbać, czyli pewnego nawilżenia powietrza i jeżeli tych roślin jest więcej niż przeznaczono na to przestrzeń, no to zaczynają pojawiać się różne problemy, jakieś szkodniki, jakieś choroby. Może być tak, że z jednej rośliny na drugą po prostu przejdzie coś, co nie jest dla niej zdrowe, tak jak w moim przypadku. Kto by pomyślał, że można zarazić prawie piękną, zdrową kolekcję roślin muszkami, które przyszły ze sklepu razem z bazylią. Kupiliśmy bazylię do jedzenia, taką rosnącą, bo pomyślałam sobie, po co kupować ciętą, ona zaraz padnie, a kupimy taką rosnącą, ona sobie będzie rosnąć. Nie dość, że bazylia padła, zostały dwie gałązki, które przetrwały chyba 3 dni, to jeszcze pełno muszek się naleciało, które teraz po prostu fruwają wszędzie. Także jak zobaczycie, że coś macham, to jest właśnie taki szkodnik, który nie wiadomo czemu zadomowił się tutaj i szuka kolejnego terenu do zamieszkania. Ale nie będzie tak łatwo. Ja się nie poddam bez walki i będę walczyć o moje okazy. Trzymajcie kciuki. Ale właśnie, chodzi o to, że Ja nie kupuję i myślę, że w najbliższym czasie nie będę kupować roślin na zamówienie, pomimo że są tysiące różnych okazów, które aż się nie mogę doczekać, żeby mieć. Mam nadzieję, że kiedyś będę miała okazję, żeby ta moja kolekcja się powiększyła. No niestety na chwilę obecną nie mam na tyle dużo miejsca, żeby kupować większe okazy, żeby się nimi dobrze opiekować, bo tak samo trzeba dbać o podłoże, o przesadzanie, trzeba mieć na to wszystko miejsce, a ja mam ograniczony czas i ograniczone miejsce, więc na razie ograniczam się tylko do kupywania takich roślin, które gdzieś znajdę po drodze. No bo tak jak Wam wspominałam, jak zobaczę, to już ciężko mi powiedzieć nie. Jeżeli jest to coś gdzieś tylko na obrazie monitora, jeżeli zobaczę gdzieś coś na Instagramie, gdzieś zobaczę coś na wyszukiwarce, to jeszcze jestem w stanie to przelecieć, powiedzieć: okej, Ania, nie potrzebujesz, zostaw, odwróć wzrok, to nie jest Ci potrzebne, nie masz miejsca. I jest to dużo łatwiej niż kiedy stanę twarzą w twarz z daną rośliną w sklepie i tak jak na przykład to cudo tutaj zobaczyłam i mówię, zawsze chciałam taką mieć. Mówię, ta jedna, ona jedyna na mojej liście jest. Mówię, jak mogę przejść obok? No i nie przeszłam. I tak ona zawitała w domu. Pomimo że Filip już patrzył na mnie z politowaniem, mówi, więcej kwiatków? Mówię, no, ale tylko ten jeden obiecuję, tylko ten jeden. To było jakieś 5 kwiatów temu, jak nie więcej. Ale na szczęście powoli Filip zaczyna doceniać i też się cieszy. Myślę, że Wiktoria była tym takim kwiatkiem, który go powoli przekonał. I teraz jakby zaczyna też widzieć tą całą ekscytację u mnie i przekonuje się do tego, że może jednak nie jest z tymi kwiatkami tak źle. A wracając do tych hauli, jak mówiłam, ja właśnie zakupów nie będę robić takich internetowych. Wiem, że jest teraz też dużo, dużo tematyki poruszania etyki takich sprzedawców, ponieważ jak wiemy, większość roślin tych, których tam się nam podobają, pochodzi z różnych krajów egzotycznych i one są sprzedawane przez różnych pośredników. Często ludzi, którzy niekoniecznie się znają na hodowli roślin i tylko albo próbują zrobić z tego jakiś biznes, albo próbują po prostu pomóc i pośredniczyć w tym. I tak jak mówię, jest to temat dość głęboki, tak, że haule internetowe ja absolutnie nie mam nic przeciwko, podziwiam i zazdroszczę tym, którzy mogą kupować te piękne okazy i którzy mają rękę, bo właśnie to jest jeszcze ta jedna rzecz, że często te roślinki przychodzą takie, wiecie, tyci, tyci, ogryzki i trzeba je wyhodować i ja myślę, Na tym poziomie mojego szczęścia i doświadczenia ogrodniczego może nie rzucajmy się z motyką na słońce. Jak już będę wiedzieć, co jest co, jak już będę miała pewien patent na to, jak nie zabić szczepek, to wtedy mogę pomyśleć o tych cennych uprawach roślinnych z wysyłki. Ale jak mówię, zupełnie nie mam nic przeciwko. Cieszę się, że jest możliwość kupowania różnych okazów roślin. Mam tylko cichą nadzieję, że to jest wszystko robione etycznie, z myślą o naturze i o środowisku w tych miejscach, gdzie te rośliny żyją, że nie są one po prostu wycinane w pień i nie, ta jakaś hodowla nie powoduje zmiany naturalnego ekosystemu danego terenu. I tylko tyle, że jeżeli mogłabym dodać coś od siebie, to jeżeli macie to szczęście, macie tą możliwość, że możecie kupować rośliny, że macie jak je dostać dowozem do siebie bez uszczerbku dla tej rośliny, to polecam tylko właśnie sprawdzić, żeby na pewno kupować z takich źródeł polecanych, jak mamy jakieś takie sklepy, które mają sklepy stacjonarne, istnieją też w internecie, wiem, że jest pełno, nie chcę wymieniać tutaj żadnych, ale widzę, mają swoje strony, mają swoje kanały na YouTubie i jeżeli taki sprawdzony hodowca sprzedaje, to wiadomo, że ten kwiat miał odpowiednią opiekę. Z tymi kwiatami, które gdzieś można kupić na eBayu czy podobnych aukcjach, no to różnie bywa i najlepiej zawsze sprawdzić, żeby się nie rozczarować i też żeby się nie przyczyniać do złych praktyk handlowych. Och, niby nie trudne, a jednak złych praktyk handlowych. Także tyle. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli macie właśnie jakieś takie swoje okazy, roślinki, które kupujecie, udało Wam się kupić z jakiegoś zaufanego źródła, dajcie znać, podeślijcie mi namiary, gdzie mogę pooglądać, bo ja z chęcią zobaczę. Ja uwielbiam oglądać kwiaty, których sama nie mam i nawet te, które mam, po prostu patrzeć na to, jak mogą się rozwinąć i co może czekać mnie w przyszłości. I pozdrawiam raz jeszcze serdecznie, do zobaczenia i miłego dnia. Cześć! Hej, hej! Cześć! <laughs> Zostaw! Zostaw! Lecim! Lecim na Szczecin, bo czasu mało, a jedzenie czeka.